Moje drogie panie, witam Was bardzo serdecznie w dzisiejszym odcinku. Chcę dzisiaj opowiedzieć Wam o naszym pobycie w Wenecji, pokazać Wam też tutaj hotel, w którym żeśmy się zatrzymali, no opowiedzieć różne historyjki, których tutaj było dużo. Zawsze mi się coś przydarzy, więc nie wiem, jak to jest. Więc po prostu chcę zabrać Was w podróż ze sobą po Wenecji. Dzisiaj jest taki bardziej pochmurny dzień, więc postanowiłam właśnie nagrać wideo tutaj w hotelu i troszkę Wam o tym opowiedzieć. My, wiecie, planowaliśmy ten pobyt w Wenecji, no nie myśląc zbyt dobrze o dacie, kiedy musimy tutaj przyjechać. Wybraliśmy po prostu no, wtedy, gdy pasowało nam najbardziej, szczególnie dla mnie, ze wszystkimi moimi planami. I chodzi o to, że po prostu no, tak się wydarzyło, że w tym samym okresie, jak my tutaj jesteśmy, też festiwal filmowy w Wenecji no, będzie trwał. Jeszcze on się nie zaczął, on się zaczyna 30 września i potrwa chyba, nie wiem, i jakieś chyba z 2 tygodnie, może z 10 dni, no my już wyjedziemy jeszcze przedtem. Dlatego jest tutaj dużo osób i my chcieliśmy się zatrzymać po prostu tutaj nad morzem, no, żeby skorzystać, wiecie, tak i z Wenecji, żeby to tak było i kultury troszkę, i też trochę morza, ponieważ ja bardzo się lubię kąpać. Ale wiecie, zwykle my planujemy nasze podróże tak, że zaczynamy od zwiedzania, a później odpoczywamy już sobie nad morzem. Tym razem chcieliśmy zrobić tak samo i ja nie mogłam w żaden sposób zrozumieć, dlaczego w tym hotelu nie ma miejsc już na tą drugą część. No później zrozumiałam, dlatego że jest festiwal filmowy i tak naprawdę festiwal filmowy się odbywa w tym hotelu, w którym myśmy się zatrzymali. To jest Excelsior Hotel tutaj w Wenecji, w Lido. I tutaj obok jest specjalne miejsce, gdzie po prostu ten właśnie festiwal się odbywa. No i dlatego nie było dla nas tutaj miejsca później, bo on jest całkowicie już zarezerwowany pewnie z wielkim wyprzedzeniem. Ale było kilka nocy właśnie przedtem, więc my zaczynamy naszą właśnie podróż od odpoczynku, a później będziemy sobie chodzić i zwiedzać. Naprawdę hotel jest bardzo piękny. Dużo jest tutaj tak naprawdę odniesień do gwiazd filmowych. Tutaj jest taka właśnie wystawa zdjęć Giny Lollobrigidy i chodzi o to, że albo te osoby się zatrzymywały tutaj, no takie znane gwiazdy filmowe i w ogóle znane osobistości, politycy, tak, albo po prostu na te gwiazdy tutaj przyjeżdżały na ten festiwal w Wenecji. Tutaj Wam się pokażę, jak to mniej więcej wygląda. To jest hall centralny, teraz jest ta wystawa zdjęć i tutaj właśnie tak można sobie usiąść, napić się kawy, chyba może bardziej w barze obok, tutaj się po prostu można usiąść. Naprawdę pięknie to wygląda, te lwy wenecjańskie. W tym hotelu zatrzymały się takie znane osobistości jak Winston Churchill, jak Gina Lollobrigida, jak Sophia Loren, jak Claudia Cardinale, jak też Brigitte Bardot, więc naprawdę to są bardzo znane osobistości. No i ten hotel ma historię, też wygląda naprawdę bardzo pięknie, ma swoisty styl, taką, no mi się właśnie podoba Wenecja przez to, że ona ma naprawdę odmienny styl od wszystkich innych miast we Włoszech, więc naprawdę fajnie to wygląda, taki troszkę tutaj Bizancjum się odczuwa, takie wpływy wschodu.
Więc w tym hotelu też to naprawdę bardzo dobrze widać, ponieważ takie arki są w tym wszystkim i też takie dekoracje. Wam pokażę, jak nasz pokój też wygląda. Naprawdę bardzo pięknie są udekorowane i ściany, i też szczególnie drzwi mają takie no nieduże dekoracje, które właśnie ten wschód, ten Bizancjum tutaj tak przywołują i no bardzo mi się to podoba, ponieważ w tym jest, ja jestem w ogóle taką miłośniczką wschodu i tych ornamentów, tej sztuki, więc naprawdę fascynuje mnie to, jak tutaj wszystko fajnie jest to połączone z kulturą europejską. Jeszcze bardzo dużą zaletą tego hotelu jest to, że on oferuje łódkę, taki transport, którym można się dostać do Wenecji, do centrum Wenecji, do placu San Marco co 30 minut. I tam i z powrotem właśnie przywożą, to jest właśnie no, część już opłaconego pobytu w tym hotelu, więc bardzo fajnie. Wczoraj właśnie wybraliśmy się na wieczór do Wenecji. Poszliśmy tam do restauracji, zrobiliśmy tych fajnych zdjęć, pospacerowaliśmy, więc naprawdę było no, fajnie można to właśnie połączyć, że ten pobyt i nad morzem tutaj, a wieczorem można do Wenecji, więc już tak inaczej to po prostu, że te wakacje całkowicie inaczej nabierają takiego no, waloru i kulturowego i właśnie no, fajnie się odpoczywa. Teraz widzę, że słońce już się pojawia, więc naprawdę no, chyba ten deszcz już jest za nami, przynajmniej dzisiaj, bo chyba jutro też jest w prognozie deszcz. I pokażę Wam jeszcze tutaj wewnętrzne podwórko, ponieważ też jest naprawdę bardzo piękne. Bardzo mi się podobają takie podwórka. To jest właśnie droga, aby iść na tę łódkę i zobaczcie, że tak się idzie korytarzem i są takie piękne zdjęcia. Naprawdę klimatycznie. Tutaj nowe osoby przyjechały, więc bagaże są. Zaraz Wam pokażę, jak wygląda.
Chiamato, dove sei?
Zaraz Wam pokażę, jak wygląda właśnie ta łódka. Buongiorno.
141.
To nasz pan właśnie pomagał nam z bagażem naszym, który się zgubił. O, zobaczcie, jak pięknie jest tutaj. I to są chyba tylko taksówki, to nie są te łódki, którą wczoraj właśnie płynęliśmy, ponieważ od wczoraj jest bardzo wysoki poziom wody i ta taka większa łódka właśnie nie może przedostać przez ten mostek. O, tam daleko między tymi domami widoczny jest mostek i ona nie może przepłynąć, tylko takie mniejsze taksówki mogą. I powiem Wam, że wczoraj spacerowaliśmy po placu Świętego Marka i tam też pojawiła się woda. Właśnie powiedziano nam, że kilka razy w miesiącu tak się zdarza, właśnie zależy od fazy księżyca, że ta woda się podnosi i po prostu wtedy, no można tak być, dobrze, że ja miałam sandalki, jakoś tam sobie obeszłam dookoła, ale dużo osób po prostu zdjęło buty i sobie na boso po tej wodzie szło. No nie wiem, czy to jest bardzo higienicznie. Ja bym tego nie robiła właśnie z tego powodu, że no boję się jakąś infekcję złapać. Ja też kiedyś miałam jakąś infekcję na stopach, więc trudno się potem chodzi i nieprzyjemnie, więc ja bym tego nie robiła. I dzisiaj my też myśleliśmy sobie, że może byśmy pojechali po prostu do Wenecji sobie, ale jednak stwierdziliśmy, że chyba będzie cały ten plac Świętego Marka w wodzie, więc jako że my nie chcemy chodzić na boso po tej wodzie, więc stwierdziliśmy, że Zostajemy tutaj i ja dlatego nagrywam Wam takie fajne wideo, ale jak widzicie, już jest pełne słońce, jest naprawdę znowu gorąco, więc dzień jest fajny. Jeśli podoba Ci się takie wideo i chcesz, żebym nagrywała więcej wideo ze swoich wycieczek, to obowiązkowo stawiaj lajka i napisz mi o tym w komentarzu. Będzie mi bardzo miło i po prostu będę wiedziała, że no, interesują Cię takie wideo i będę robiła ich na pewno więcej, ponieważ dla mnie jest to naprawdę bardzo fajny sposób na przekazanie jakichś nowych doświadczeń, nowej wiedzy dla Was. Opowiem Wam jeszcze historię o naszym bagażu, ponieważ no, dobrze, że mój bagaż przyleciał razem z nami do Wenecji, ale bagaż mego partnera no jednak nie. Nie wiem, z jakich powodów on został zatrzymany w Warszawie, ale nie tylko jeden bagaż tam został, jeszcze było innych kilka pasażerów, którym się no nie powiodło i my przylecieliśmy chyba o 10 godzinie, może o 11 w sobotę i dopiero wczoraj o 8, nawet około 9 wieczorem tylko ten bagaż nam dostarczono do pokoju, do hotelu. I no, wiecie, no troszkę to trwało i było takie stresujące, ponieważ no, my pakujemy każdy swoją walizkę, każdy swoje rzeczy, a nawet niektóre moje rzeczy właśnie. On miał na przykład kremy do przeciwsłoneczne, tak, do opalania się, więc musieliśmy tutaj coś kupić sobie <laughs> na szybką rękę w sklepie takim z suwenirami obok. Więc no, było troszkę takich no, niewygody takiej związanej z tym, ale no jednak dlatego chyba trzeba, żeby te bagaże były ubezpieczone, żeby jeśli no, dłużej niż 4 godziny nie przyleciał bagaż razem z Wami, to żeby po prostu można było sobie coś kupić. Tutaj no, my kupiliśmy mu kilka jakichś takich rzeczy na szybko, shorty, t-shirt, koszulę też na wieczór. Tyle, że no, tutaj sklepy już są przygotowane na prawie na 100% już na jesienną kolekcję, na zimową też. Dlatego trudno było znaleźć letnie rzeczy. Naprawdę, jeśli były jakieś fajne koszule, no to wszystkie były naprawdę z takiej grubej bawełny, już takiej jesiennej, cieplej. Nie było niczego prawie z lnu, bo ja myślałam, wiecie, że o, przyjdziemy sobie, weźmiemy tutaj takie lniane shorty, lniane koszule, to będzie fajne, takie uzupełnienie garderoby po prostu. No nie, jednak było bardzo trudno zebrać coś sensownego, ponieważ my teraz jesteśmy na wyspie Lido, to jest osobna wyspa niż Wenecja, więc tutaj mamy też ograniczoną ilość sklepów. Tak naprawdę z dwóch tylko wybieraliśmy, dwa tylko znaleźliśmy. Także one się szybko już zamykały. O 7:30 wieczorem, no to one się już zamykały i my musieliśmy zdążyć. A dopóki te wszystkie papiery załatwiliśmy z naszymi bagażami, no to troszkę to było. To tak wiecie, była chyba 6:40 i tylko zaczęliśmy sobie wybierać, więc naprawdę było troszkę stresujące, ale no w końcu niezłe są te rzeczy. Myślę, że też posłużą jeszcze w jakichś innych momentach życiowych, że nie tylko były to tylko właśnie no, takie rzeczy, które wiecie, kupujesz teraz, bo potrzebujesz, a później już nigdy nie założysz. Więc no ja się starałam znaleźć coś takiego fajnego, bo właśnie ja nie lubię marnować <laughs> pieniędzy na takie rzeczy, że kupisz, bo teraz jest fajnie, bo teraz jest modne, a później to wyrzucisz.
Albo nigdy już więcej nie założysz. Ja lubię jednak tak przemyślane, żeby to wszystko było i żeby to pracowało po prostu no, przez dłuższy czas dla nas. A dzisiaj rano, jak już wspominałam, był naprawdę deszczowy dzień, było bardzo pochmurno od samego rana i nagrałam dla Was też takie nieduże wideo z plaży, ponieważ no, sobie poszłam na powitanie słońca. Dzisiaj wstałam sobie dość wcześnie, ponieważ chciałam przyjść na wschód słońca, ale dzisiaj jest naprawdę bardzo pochmurno, chyba pada deszcz też teraz, musiałam wziąć parasolkę, chyba muszę wrócić do pokoju i naprawdę no, morze jest bardzo, bardzo gwałtowne tutaj. No, dużo jest wiatru, dużo fal. Naprawdę wczoraj było bardzo spokojne do porównania z tym, co jest teraz. Więc słońce sobie już wstało, tylko tego my nie widzimy, no bo jest tyle chmur. Ale ja sobie pójdę i pospaceruję przy morzu po prostu. No, morze jest bardzo wiecznie, zobaczę, jak długo mnie na to będzie stać, chociaż jest ciepło. Teraz jeszcze jest chyba 26 stopni, czuję się ciepło, no ale wiatr zawsze robi swoje tak naprawdę. Powiem Wam prawdę, że dzisiaj jest tak jak nad Bałtykiem po prostu tutaj. No wieje wiatr, ale jest ciepło. Nad Bałtykiem byłoby o wiele zimniej. No i chyba jest potrzebna jakaś kurtka albo jakaś taka kamizelka, coś po prostu od wiatru, bo jednak trudno jest, chociaż jest naprawdę bardzo ciepło. I tak ja bym po prostu mogła być z krótkim rękawem, gdyby nie ten wiatr tutaj. No i woda oczywiście jest ciepła, więc no sobie chodzę i po prostu moczę nogi w wodzie. No tak się relaksuję z samego rana sama. Jestem w ogóle, prawie nikogo nie ma tutaj na tej plaży, więc jest naprawdę inaczej i jest bardzo spokojnie i można sobie się przejść, pomyśleć o czymś, pomyśleć o tym, czego się chce w życiu, co się chce osiągnąć, jakie są cele, więc naprawdę bardzo jest tutaj fajnie. No i też pomyśleć o jakichś planach na przyszłość. I powiem Wam, że wczoraj spacerowaliśmy razem z moim partnerem, robiliśmy sobie zdjęcia, było o wiele więcej słońca i naprawdę no fajnie to było, mniej wiatru też na pewno. I tyle, że wiecie, teraz jest inaczej tym, że jestem sama, to mogę sobie pospacerować i tak się zastanowić, pomyśleć nad swoim życiem i mam taki moment dla siebie tak naprawdę. Ja w ogóle myślę, że u kobiety powinno być dużo takich momentów, że ona jest sama na sam ze swoimi myślami, ze swoimi emocjami, ze swoimi przeżyciami, żeby po prostu no, być jak najbardziej taką autentyczną osobą, żeby zrozumieć tak naprawdę, czego ja chcę od życia, a nie to, że no, robić to, co robią inni, powtarzać idealnie bez zamysłu. Po prostu fajnie jest powtarzać, gdy też wiemy i czujemy, że to jest moje. Ale jeśli to nie jest moje, no to wtedy raczej nie bardzo. A żeby zrozumieć, czy to jest moje, czy nie, no to wtedy warto pobyć sama ze sobą, tak sobie pospacerować, pomyśleć, no może nie pomyśleć raczej, a lepiej poczuć, jak mi się to podoba, tak czy nie, czy to jest moje, czy mi się chce tego, czy po prostu no, mam jakieś taki, wiecie, światełko w środku mi się pojawia, gdy myślę o tym, tak? Wtedy to jest moje. A jeśli nie, jeśli jest dominacja słowa trzeba, no to wtedy nie, wtedy to chyba nie jest moje, chociaż czasami są rzeczy, które potrzebujemy zrobić, tak? Mamy jakieś obowiązki, mamy jakieś role odgrywamy, tak? Jesteśmy matką, żoną, pracownikiem w pracy, tak? Więc wtedy to są trzeba, <laughs> nie można żyć bez trzeba, ale po prostu gdy mamy możliwość, to raczej trzeba wybierać, no, słowo chcę, podoba mi się, dążę do tego. I dzisiaj chciałam pokazać, jakie mamy tutaj śniadanie. Zobaczcie, tutaj można zrobić mimozę z sokiem pomarańczowym. Tutaj są fajne też soki, świeżo wyciskane są wszystkie. Ja chyba z każdego razu wybieram sok z ananasem. No, kawę tutaj nam zwykle przynoszą, my nie robimy kawę. I też jajecznica, takie różne na ciepło dania są. I zaraz Wam pokażę jeszcze sekcję z słodkim, ponieważ tutaj są też smaczne naprawdę bardzo owoce, wszystkie dojrzałe. No i tutaj jest zwykle w każdym hotelu, to jest moja ulubiona sekcja, te croissanty są naprawdę bardzo dobre. Chlebek też jest dobry zawsze. I tutaj jest taka moja ulubiona sekcja i tak naprawdę gdy odpoczywaliśmy w innym takim włoskim hotelu na Amalfi, to oni mieli takie dobre te ciasta tam. Myślałam, że tutaj będzie identycznie, ale jednak no, ja tutaj czuję, że chyba jakiegoś takiego trochę proszku, jakiegoś takiego czegoś dodają, żeby to dobrze wyrosło, dobrze się tak powiększyło, więc nie smakują mi tak na 100%, ale ja croissany sobie wybieram. No i tutaj jeszcze są dżemy. No i takie klasyczne coś. Dzisiaj też pada deszcz, więc nawet nie możemy sobie siedzieć na tarasie, a jesteśmy wewnątrz, w takiej o tutaj sali. I jako że jesteśmy we Włoszech, naprawdę no wyśmienite tutaj są sery i też szynki. Naprawdę bardzo są dobre. I jest też wybór.